Siema, z tej strony Klans, dzisiaj nagramy C S G O, zakładnicy, czy chyba jak się nazywam, dobra, nieważne. A ogólnie mogę wam powiedzieć tyle, że mamy jakieś e, trzysta pingu, więc naprawdę będzie się ciekawie grało. I zapraszam do oglądania. Mam trzysta pingu aktualnie, lecimy z gierą. No i nice, dobrze. Zostawcie lajki, subskrypcje, pocałujcie mnie w dupę, jebane skurwysyny. Dobra, lecimy. Musimy zrobić loda, pamiętajcie o tym. I lecimy z grą, tak. Pytanie nie znam tej mapy. Wow! Ale zajebiste. A tak mam ping, że kurwa strzelę, chwilę muszę czekać i się wtedy dopiero rozwala szkło, nie? <clears throat> Opóźnienie jest straszne. Dobra, zajebiście, jest pięknie. <clears throat> Nice! Good, my friend, good. Kurwa, no. Ale ping. Mmm, podoba mi się. Piękny. Jezus Maria! Nas tak pięknie się nagracie, kurwa, jebany murzynie. Nygas! Nygas!
Ile mam pingu dalej? No, podoba mi się. Czy ile mam pingu? dwieście siedemdziesiąt siedem. Czujecie to? Jak ktoś yy, ma, ma więcej pingu ode mnie, niech się pochwali w komentarzach. Chętnie popatrzę. Dobra. Posichuja. Już nie widzę. Kurwa Maciek. A nie no Spokane Juleczki do mnie piszą na TikToku, które mają w bio Shiher. K. Utas. K. K. Utas. Utas, utas, utas. Utas, kutas, utas. Mhm. I sobie jak kurwa palce, jebany debilu. No, takie coś kosztuje pewnie dziesięć dolców, nie? Ja pierdolę, jakie imbecyle. Pretty good. No. Ha, ha, ha. Yes. Nog drie. Thomas Cook. Cock. I gotowi. Let's go. Ile mam dalej pingu? O, widzę, że o nieźle, dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Pamiętajcie, jak ktoś ma więcej pingu ode mnie, proszę pisać w komentarzach. Chętnie popatrzę, który ma pingu. Nie żeby jakoś mnie to ciekawiło, ale... Nie, nie da się grać. Nie da się po prostu! Co się dzieje z moim internetem? Lidl Animator pretty good. Czy ja mam to znajomych? Nie mam pojęcia. Mogę pokazać mój ekwipunek. Bo raczej sobie dzisiaj nie zagramy. Co ja mogę powiedzieć? Mm.